Hej, ja jestem Sarge, oto przed wami kolejny odcinek z gry Batman Arkham Knight i na początek powrócimy sobie, jak pamiętacie, do zadań pobocznych, tak mówiłem wam ostatnio i tak też zrobimy, ale tylko na chwilkę pewnie, bo chodzi tutaj o to zadanie Przemytnik Broni. Podejrzewam, że jak wykonamy jeden etap zadania, to będziemy musieli powrócić do fabuły, więc całkiem prawdopodobne, że w tym odcinku również zobaczycie fabułę, ale najpierw spróbujmy odnaleźć kolejną ciężarówkę pingwina i ją śledzić aż do składu broni.
Bruce, I've got a present for you. I've located one of Penguin's trucks at the rear of the movie studios.
A truck to follow, a weapons cache for us to destroy. Thanks, Nightwing.
No i dobra, i tak się składa, że wcale to nie jest jakoś bardzo daleko.
You seen what that thing does to cars? I ain't staying to find out.
Spróbujmy się przemieścić tutaj. Trochę się pogoda zmieniła od czasu, jak tutaj poradziliśmy sobie z rozpylaczem. Teraz zamiast deszczu zdaje się, że mamy śnieg, można powiedzieć. Ciekawe.
Take the bat for sure.
We all did.
Talk about overkill. How many guns does it take to bring down the bat?
I'll tell you when it happens. So far, he's given everyone the slip.
It doesn't make any sense.
Tanks, drones, heavy weapons? Is Batman invincible or what?
No one's
Najpierw wybieramy zakłócacz
invincible. They used to say the same thing about Joker, and look what happened to him.
i zapukaj.
What the hell? Who's out there? Oh, crap! Drive! Drive! It's Batman!
Oh God, it's Batman! He's tailing us!
Floor it! Try to lose him!
I'm trying!
Put your foot down! He's gaining on us!
No i tutaj standardowo
I thought Penguin said he'd take care of the bat!
będziemy ich śledzić.
Anyone see the bat?
I can't see anything!
I don't see him either. You think we lost him?
I don't know. Keep looking. Boss, how's things?
Good until you called. Why am I hearing your bloody voice?
It's Batman.
Ah, what now?
He found us.
Why are you all so sodden useless?
Sorry, boss.
Oh, that's all right then. Apology accepted.
Really?
No, not really. He's already gotten two of my caches. If he gets number three, your family jewels are coming off. Now lose him!
Pingwin oczywiście wściekły, że znowu się dali.
Looks clear. I think we lost him.
Thank God.
Get a move on before he finds us again.
No i teraz udadzą się do składu broni, więc możemy ich śledzić do końca.
You're taking us to the drop-off, right? Sure am. We might not get another chance.
Cały czas trzymajmy się w powietrzu, żeby nie było.
Told you I could shake 'em.
So much for the bat. He never had a chance.
It's like I said, the Bat's lost his touch. We got nothing to worry about.
To tutaj już? Nie, jeszcze nie. W takim razie lecimy dalej. Cały czas trzymać się powietrza, nie obniżać się za bardzo. No, tym razem spory kawałek drogi, trzeba przyznać. Chyba na inną wyspę lecimy. Tak czy nie? No, dokładnie. To ciekawe.
Bored out of my freaking skull.
Oj, tutaj uwaga, żeby kurczę nie spaść. Ładnie, udało się jeszcze czegoś złapać.
Man, just give me something to shoot.
Dawać, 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 dojedźcie wreszcie. To tutaj? Chyba tak.
Why did I let him stick me out here?
Nie, jeszcze dalej jadą. Kurde, myślałem, że to już tu. Sygnał zanika.
Man, just give me something to shoot.
Penguin has a stockpile of arms near the fish market in Dresher. Same drill as before, Dick.
You got it.
Dobra.
Bored out of my freaking skull.
Oj, oj. Kurde, zauważył mnie. Nie zwróciłem na niego początkowo uwagi, że tutaj jakiś koleś będzie. Trzeba będzie się nim zająć w takim razie. Przejdźmy od razu do niego. I nokautujemy. Okej, wchodzimy.
You got ammo?
Yeah.
Bobby?
I'm good.
How about you, Knuckles?
You hear that?
What?
Could have swore I heard something.
That's the wind blowing through your ears.
Eat me.
Hey, pipe down, boys.
Dobra, tutaj trzeba ich załatwić, co? Mamy nokaut z zastraszeniem.
Batman won't dare show his face here tonight. Not if he's smart.
Piękna sprawa, od razu wszystkich załatwiliśmy. Za jednym zamachem. I właśnie do tego się przydała ta umiejętność, którą sobie odblokowałem. Dobra, co dalej? Tutaj mamy przejście. Trzeba będzie użyć wybuchowego żelu. Zdetonuj. I lecimy dalej.
I need to find a way into the vault room. It'll be here somewhere.
Czekajcie, pazurem możesz wyrywać kratki, które znajdują się poza twoim zasięgiem. Aha. Czyli tam. To po co wobec tego otwieraliśmy tutaj? A, w sumie to można było po to, żeby wysadzić tą grupę wrogów tutaj, ale po prostu zrobiliśmy to trochę inaczej. No dobra. Bierzemy w takim razie pazur. I właśnie tą kratkę wyrwijmy. Ja początkowo myślałem, że jak wyjdę z tamtej strony do szybu, to właśnie przejdę tędy, a to jednak teraz muszę dopiero tutaj się udać.
What are we doing here, man?
Mamy ich.
Guarding the merch.
I was being rhetorical.
You been sleeping with a dictionary or something?
Prime looting to be done out there.
Yeah, well, I'll be sure to put in a complaint when the boss comes back.
Dobra, czekajcie, zanim coś zrobimy, zanim ich zaatakujemy. Najpierw zakłócacz.
Just saying.
Wyłączmy te bronie.
Just remember one thing. We're still working for Penguin.
What do you think? I'm stupid?
No, but you ain't shut up about Two-Face all night.
I'm just curious about the score he's taken down.
Well, don't be.
No i lecimy teraz. Aj, kurde, uderzył mnie, szkoda. No ale dobra. Załatwmy ich w takim razie.
Take out the most. These guys don't know when they're beat.
No i trochę bardziej się teraz może skupię na walce, żeby tutaj nie obrywać za bardzo.
Let's take them down. Call this even? Give me a break. I'll try not to make you look too bad.
I think I might try using one hand. Make.
No i proszę, załatwieni. Trochę się skupiłem i od razu lepiej poszło.
Come on, admit it, Bruce. You're having fun.
I won't be satisfied until I bring Penguin to justice.
You always were great at killing a party.
No i co? Tradycyjnie zabieramy się tutaj do skarbca. Otwórz. I teraz tylko wybuchowy żel, żeby to zniszczyć. Nie zdetonujemy oczywiście tego od razu, tylko tradycyjnie trzeba najpierw skarbiec zablokować. Tutaj zamkniemy te wrota i będzie po krzyku. Zdetonujemy i nic nam się absolutnie nie stanie. No i właśnie podejrzewam, że na kolejną lokalizację następnej ciężarówki będziemy musieli zapewne poczekać, że nie zrobimy tego od razu. Mimo że powolutku się najwyraźniej zbliżamy do końca fabuły. No ale jeśli właśnie nie będę mógł teraz tego kontynuować, tego zadania, to od razu sobie właśnie do fabuły wrócimy. Okej.
Huh. I can imagine Penguin's not too happy with us right now. Can only have a couple of these weapon caches left.
Keep looking. Let me know as soon as you find anything.
Of course. I wouldn't miss seeing the look on his face for the world.
Jak tak sobie właśnie spojrzałem na ten pasek postępów, to trochę mi to wyglądało na to, że został jeszcze jeden skład broni tylko i później już być może od razu będzie jakieś starcie z pingwinem. Zresztą to się jeszcze oczywiście dopiero będziemy musieli przekonać. Czyli co, rozumiem, że muszę wrócić się tą samą drogą raczej. Ale to w sumie będzie bardzo szybko, już tutaj. I zobaczę na wybór misji, czy mogę to kontynuować. No nie za bardzo, czyli muszę po prostu czekać, aż trochę fabułę popchnę do przodu. Tak więc kontynuujemy. Trzeba znaleźć, jak pamiętacie, komisarza Gordona, który ostatnio się odezwał, więc poszukajmy go. Dobra, to gdzieś tam. Naprawdę niedaleko, więc mam nadzieję, że szybko się przemieścimy.
Who's giving the orders now? This is insane. No one's telling us what the hell's going on.
Już w sumie nawet chyba nie będę przywoływał Batmobilu.
That was real brave. The old man saved.
Czekajcie, bo to jest tutaj, tak? Wejście. Na to wychodzi. Tylko nie wiem, czy z tej strony znajdę. Nie, tędy się nie dostanę raczej.
Probably out there watching us right now.
Sprawdźmy w ten sposób. Dobra, tutaj te przewody gdzieś prowadzą. Nie no, z którejś strony muszę to odnaleźć, no. Wezwijmy jednak Batmobil.
Scarecrow's fueling. Gas is one thing, but no more cloudburst? He was gonna take that thing on tour.
Gordon's signal is coming from behind that shutter. I need to find a way to reach him.
No okej, ale jak to zrobić? Rozumiem, że Batmobilem jednak się tędy nie dostaniemy.
Where the hell is Scarecrow?
Ivy's plants are gonna ruin all the fun.
Kurczę, a szkoda, bo liczyłem na to, że jednak Batmobil się przyda bardziej. No patrzcie, z tej strony nie ma tutaj żadnego przejścia. Coś mi się wydaje, że jednak muszę wysiąść. A, czekajcie. Tędy.
Oh man, look at this place. It's gonna take more than Wayne's millions to clean up this mess.
I can use the remote electrical charge to power up or disable generators.
No i właśnie po to potrzebowaliśmy tego impulsu elektrycznego. Aha, wyłącz RB. Dzięki temu mogę przejść dalej. Wszystko jasne. No i teraz tak, jak włączę, to to się otworzy. Dokładnie. Lećmy tutaj.
Scarecrow's gonna beat him, I know it.
O kurde, ilu ich tu jest?
Get in the elevator!
You know, when he comes for me, you're gonna need a lot more guys than this.
Get in there or you'll be needing a wheelchair too! Batman's on his way! Stay alert!
Ja nie mogę teraz atakować, jak rozumiem.
Why would we need more guys? He's just one man. I'm guessing you never met him. The commissioner's right, we're short on numbers. Where's everyone else? Downstairs in that briefing. What briefing? Something about how to kill the bat. What? They didn't think to invite us?
Dobra, nie wiem, czy przypadkiem nie chodzi o syntezator mowy.
Sorry, Bats. I guess you're not invited. <laughs> Happens all the time, I expect. Hell, Alfred's probably throwing a swinging shindig a-go-go in the Batcave right now.
Open the shutter!
Anyway, I'm sure a resourceful social outcast such as yourself can find some means of convincing
Now! The boss wants the door open.
I thought the Bat took him out when he destroyed the tank.
those dopes to open the door.
Guess not. Let's get these shutters up. Door's open.
Get ready. Think I've got myself some target practice.
Open fire!
Dobra, czekajcie.
I'm not like you, Batman. I kill my enemies.
Open fire! It's the bat!
Nie no, oni od razu widzą ten Batmobil. No rozumiem, że mogę teraz zdalne sterowanie włączyć i ich załatwić. Spróbujmy.
The hell kind of armor is that? Night was light.
I need to get that shutter open and use the Batmobile to take down the militia.
Oj, Batman, poradziłbyś sobie w pojedynkę w zupełności. Nie bądź taki skromny od razu. No i to wszyscy.
People are still MIA from the cloudburst going off. We just needed a few more minutes.
Dobra. Tutaj chciałbym się wydostać, ale widzę, że chyba będę musiał się normalną drogą jednak wrócić, no bo co? Tutaj przejścia teoretycznie nie ma.
I'm not disappointed. At least now we get a chance to take him on.
Batman has arrived ahead of schedule. Lock down the elevators and find him.
Dobra, czyli jednak wystarczyło wcisnąć przycisk, żeby się wydostać. Najprostsze rozwiązanie to czasem jest takie <laughs> najmniej oczywiste. Przynajmniej tak się wydaje. Wybaczcie za to. No ale możemy kontynuować przynajmniej. No i co? Wchodzimy.
Do you still believe that you are Gotham's savior? Soon the world will see you for what you truly are. A fallacy, a figment of hope in a world of suffering and pain.
Dobra, tutaj jeszcze chyba muszę wyłączyć, czy nie? Czekajcie, do tego prowadzi odrębny przewód.
That ship got left behind.
I to tam właśnie. To wiecie, co zrobimy? Jeszcze raz wezwiemy Batmobil i zniszczymy tą ścianę. Proszę. Teraz mogę tam właśnie polecieć. I dzięki temu otworzę sobie przejście dla Batmobila, bo ewidentnie będzie to potrzebne. Dobra. I teraz właśnie użyjmy tego. O to chodziło.
If it's any consolation, I'm sure Crane's put old Jimbo out of his misery by now. It's not like he's got anything left to be afraid of. Not since they sent his little girl on the stair to heaven.
Dobra, wsiadamy wobec tego do Batmobilu. Tutaj trzeba będzie zjechać, korzystając jeszcze z wyciągarki. Bądźmy ostrożni tylko. Okej. I zobaczmy. Czyżby nam się szykowało coś podobnego do zagadki człowieka zagadki, czy nie? Czekajcie. Tutaj coś może mamy. Nie jestem pewien, co ja tutaj teraz powinienem zrobić. Tego oczywiście zniszczyć nie mogę. Możliwe, że ja coś tutaj jeszcze pomijam. No bo tak, tutaj nie zejdę za bardzo niżej. Na boki też nie mogę. Dobra, wjedźmy jednak na razie może na górę. I może coś tu jeszcze wykombinujemy, nie wiem już sam. Chociaż tak naprawdę w tym momencie nie wydaje mi się, żebym coś tutaj mógł zrobić konkretnego z tym. Czekajcie, jednak jeszcze wyjdę z Batmobilu i się tak rozejrzę. To będzie, myślę, lepsze wyjście. Tam na górę mamy... A, proszę. W tamto trzeba wystrzelić. To sprytne, naprawdę. Nie pomyślałbym. Czyli w ten sposób. I teraz patrzcie. Idealnie tutaj.
To oczywiście nie sprawia, że mogę zjeżdżać na dół, ale sprawia, że mogę tam wlecieć jako Batman. I to jest akurat super. Tylko tutaj ostrożnie, żeby nie spaść w dół. No i proszę. Teraz trzeba spowodować, żeby ten wiatrak się nie kręcił. Dobra, tutaj trzeba będzie użyć oddzielnego urządzenia. Tutaj mamy jeszcze trofeum Człowieka Zagadki.
Oh, Batman, you've barely begun to solve my conundrums. In fact, Gotham remains riddled with them. <laughs> I've been waiting for years to use that one. My conundrums.
Czyli tak, tutaj urządzenie do zdalnego hakowania jest potrzebne. To już znamy. Wytwórzmy jakieś słowo. Półprzewodniki, proszę bardzo. I wchodzimy do środka w takim razie. Wow. Tylko że tu jest tylko zagadka i tego robić nie musimy, żeby popchnąć fabułę do przodu. Ok, impuls elektryczny może być zasilony. Czekajcie, to ja może tam coś jednak pomyliłem, znaczy pominąłem, wiecie? Nie będę teraz zagadki wykonywał, bo to nie jest najważniejsze w tym momencie.
An electrical charge would overload the generator and power down that fan.
A właśnie, impuls elektryczny.
The generator is connected to a mainline power supply. The only way to shut it down is to overload it.
Czyli kilka razy wystrzelić. Pięknie. Czy to wystarczyło? Tak jest, proszę bardzo. Rozumiem, że tylko to jedno wystarczy. Dobra, to teraz wracamy się.
So I was wondering, where do supervillains head off to once they've taken a battering? I wouldn't know, of course, since you never bested me. But do you think Arkham Knight's hanging out in some tacky dive bar right now, splashing glasses of cheap whiskey all over that masked face?
No, tutaj uwaga, żeby kurczę wylądować. Okej. I teraz możemy zjechać niżej. Wsiadamy do Batmobilu. To oczywiście jeszcze nie spowodowało, że na samym dole ten wiatrak przestał się kręcić, ale to też będziemy musieli za chwilę zdecydować, co zrobić dalej. Póki co niszczymy to tutaj. Okej.
You hear something? Yeah, it sounded like a... What the hell is that? It's Batman! He's...
Załatwiliśmy ich ładnie. Knockout z Batmobilem. Pięknie.
No, czemu go nie wykończył, no? Jestem za blisko brzega, kurczę, się boję, że spadnę. Ostrożnie. No chodź tu wreszcie, kurde, za daleko jest. Dobra. I tutaj jakoś pokombinujmy, żeby ten wiatrak na dole jeszcze wyłączyć. Rozejrzyjmy się.
How many more bones will you crush? How many lives will you destroy in the pursuit of your crude justice? We're all products of our fears. I look at you and see a man born of violence and darkness.
Dobra, tutaj impuls elektryczny się też przyda, tak? Weźmy to w takim razie. I tak, RB to na górę, to mnie nie interesuje, więc zjedziemy na dół. Okej. To jeszcze nie wystarcza. Jakbym tak mógł zejść tutaj. No właśnie. To nic nie dało.
No power. That won't work.
Próbujemy jeszcze niżej. Oho. I tutaj to trzeba będzie zniszczyć. Weźmy w takim razie szybko wybuchowy żel raz jeszcze. Tam mamy akurat jakiś kolesi.
He said you'd be coming for the generator.
Dobra, czyli tak, impuls elektryczny w ten sposób. Teraz ich tylko dobijamy. No okej, mały trening przed tym, co będzie później do wykorzystania. I teraz tak, tutaj przejdźmy na drugą stronę. Czyli w tym momencie będę na samym dole, a musimy jeszcze przeciążyć generator. Wytrzymały hak, tutaj wyciągarkę.
What will you give to save your friends, I wonder? Are you ready to reveal your Are you
There's the generator powering the second.
for your legend to die?
Now I just need to find a way to get to it.
Aha, bo to jeszcze jest, kurczę, zablokowane. Dobra, to szukamy w takim razie czegoś. Na pewno jeśli chodzi o tą wyciągarkę, to niczego póki co nie zrobimy. Myślę, że trzeba się dostać tutaj.
You sure it's safe sitting on that in this water? There hasn't been any power running through this thing for years.
O, już chyba wiem, co zrobimy w tym momencie. Pięknie. Tak jest. To teraz możemy ruszać. Tutaj otworzymy tą bramę, jak rozumiem.
Dobra. Znaczy bramę, właściwie to jest winda. W trybie detektywistycznym trochę to wyglądało inaczej.
No power. I need another way to move it.
Okej, czyli na dół, jak rozumiem, bo na górę... Na górę też mogę. To zobaczmy najpierw na górę, wiecie? Proszę bardzo. Znowu musimy użyć wybuchowego żelu. Tylko nie wiem, czy tutaj przypadkiem nie będzie jedynie jakiegoś sekretu. Dokładnie. Mamy trofeum Człowieka Zagadki i możemy teraz zjeżdżać dokładnie na sam dół. Nie, to nie jest to. Bierzemy wybór gadżetów i lecimy. Jeszcze niżej. Okej.
That's as far as the elevator will go. I need to find a way past the obstruction blocking the shaft.
No a nie mogę tak tutaj zejść? Nie za bardzo. Jakbym tego teraz użył? Aha, tędy, tak? Dobra, już chyba wiem. Tutaj byłem w tej wnęce i teraz mogę przejść tędy. Zrobiłem cięcie, żeby już was nie zanudzać.
Quiet. Okay. This briefing is to remind you all the tactics employed by our alpha target, the Batman. Take a look at it. Study it. Imagine yourself pulling the trigger and blowing a hole in it. Now, throw that idea away. It's what he wants you to do. It's where the armor plating's strongest. You shoot him there, and you're just helping him. And we are not, I repeat, not in the helping him business.
Their leader is wearing an explosive vest.
Our training personally designed by the Arkham Knight, gives
I need to neutralize him first.
Okej.
us the tactical advantage here.
Najpierw weźmy znowu zakłócacz.
How does he know so much about Batman? Why don't you stay back after this briefing and we'll go see him? You can ask him personally.
Nie, nie mogę tego użyć.
Who cares? I'm not scared of Batman. You put me in a room with him and I'll tear his head off. And that is why you will fail. He won't come at you straight on. He'll watch you. He'll study you from the shadows, and when you make a mistake, he'll be ready.
Whoa! These guys are packing more firepower than Penguin.
You need an example of how to act?
Are you thinking what I'm thinking?
Look no further than right here.
That weapons crate is crying out to be tampered with.
Same way that you can
Rozbrój kamizelkę, okej.
So what do you think, ladies? My money's on the Batman. Though you could say I have a vested interest.
Świetnie, fajnie to kurczę zostało zrealizowane. Wow, jeszcze kurde tutaj Joker nas teoretycznie atakuje. Oczywiście tak się tylko Batmanowi wydaje. Świetna sprawa.
Dobra. Trzeba, kurde, szybko tego medyka nieszczęsnego powalić, ale to nie będzie proste, bo tutaj jest ich sporo. Tam jeden, kurde, zabiera broń. Ajajaj. Impuls elektryczny. Aj, kurczę, co ja zrobiłem, że mi przerwało, no? Niedobrze, jeszcze raz. No chodź tu. Okej, wszyscy załatwieni, bardzo dobrze. No i mamy chwileczkę chociaż spokoju. Teraz tutaj się tylko rozejrzeć. Proszę bardzo.
Those boys have really done their homework. Where do you think they're getting their intel? <gasps> You think Barbara told them? Oh, those sidekicks of yours. A teeny tiny bit of torture, and they're all, please make it stop. I'll tell all Batman's secrets. <laughs>
Nie słuchaj go, Batman. Czekam teraz, aż dojdę do jakiegoś zapisu i właśnie to zrobiłem, więc zakończymy sobie w takim razie odcinek w tym momencie i będziemy kontynuować w kolejnym. Sporo było takich momentów, kiedy trzeba było się tutaj zastanowić, co zrobić dalej, ale powolutku posuwamy się do przodu i zbliżamy się do ostatecznych rozwiązań w fabule. Do usłyszenia kolejnym razem. Cześć!